Panie kapitanie, ja chcę zapytać o BHP.
BHP? A po co to komu? Każdy na elytrach lata.
A więc tak. Masz tutaj małpę z przyczepionym butelką wody na plecach. Jeśli <laughs> wypadnie.
O kurwa.
O chuj.
Zdechło mi się.
Podnoszę.
I widzi pan, i teraz ja przyprowadzam małpę z butelką wody. Daję temu śmiertelnikowi małpę z butelką wody i teraz on tą małpę wypije. I jest uratowany.
A jest jakaś też dla mnie.
Niestety, niestety, została zużyta, więc nasze zasoby BHP zostały zużyte do zera.
Czyli nie ma BHP.
Do zobaczenia za 2 lata, bo na przyszłość.
Na spokojnie zasadę BHP.
<laughs>
Jak widzicie, ta małpa na plecach ma taką butelkę. Ta butelka ma bimber.
Z winem.
Ma bimber, co oznacza, że uleczy wszystko. Kiedy pokażmy, Max wypadł za pokład. Jak widzicie, pirat potrzebuje pomocy. Wtedy taką małpę bierzemy i wystrzeliwujemy w stronę rannego pirata. Pirat w tym momencie <laughs> Pirat w tym momencie musi namierzyć tą małpę i do niej dopłynąć, aby przeżyć.
Kurwa, ale blisko.
Ty pa, wrócił! Ale to szybko działa.
No.
Widzicie?